Trzeci tom, dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćsetnego roku. Miłość i łaska Boża zalewają najgłębszą część człowieka, jednak człowiek odrzuca ten strumień. Dlaczego Luiza, nowy Hiob, znosi boleści z powodu tego, że nie widzi Jezusa lub z powodu tego, że widzi Go niewyraźnie? Dziś rano czułam się bardziej niż kiedykolwiek zasmucona z powodu nieobecności mojej najwyższej dobroci. Wtedy właśnie mi się ukazał i powiedział do mnie: tak jak gwałtowny wiatr przenika ludzi i wnika w ich wnętrzności, że aż wstrząsa całą osobą, tak też moja miłość i moja łaska, unosząc się na skrzydłach wiatru, zalewają i przenikają serce, umysł oraz najgłębsze części człowieka. Mimo to niewdzięczny człowiek odrzuca moją łaskę i mnie znieważa. Jakże gorzki jest mój ból. Ja jednak byłam całkowicie zmieszana i unicestwiona w sobie i nie miałam odwagi powiedzieć ani słowa. Pomyślałam tylko, dlaczego nie przychodzi? A nawet kiedy przychodzi, nie widzę go wyraźnie i wydaje mi się, że straciłam jasność widzenia. Kto wie, czy ujrzę jego piękne oblicze, odsłonięte jak wcześniej. Kiedy tak rozmyślałam, mój życzliwy Jezus dodał: Córko moja, dlaczego się lękasz, skoro twój stan jest najwznoślejszy dzięki zjednoczeniu naszych woli? Chcąc mnie pocieszyć i ulitować się nad moim bolesnym stanem, powiedział do mnie: Jesteś moim nowym Hiobem. Nie martw się zbytnio, jeśli nie widzisz mnie wyraźnie. Powiedziałem ci kilka dni temu, że nie przychodzę jak zwykle, ponieważ chcę ukarać ludzi. Gdybyś widziała mnie wyraźniej, zrozumiałabyś, co ja czynię. A ponieważ twoje serce otrzymało przeszczep mojego serca, więc wiem, co musiałabyś przecierpieć. Podobnie cierpi moje serce z powodu tego, że jestem zmuszony karać moje stworzenia. Aby oszczędzić ci zatem tych boleści, nie ukazuję ci się wyraźnie. Któż mógłby wyrazić, jakie rany pozostawił w moim biednym sercu? Ach, Panie, daj mi siłę do zniesienia bólu.